Dzień dobry, witam wszystkich zgromadzonych na marszu Stop Inwazji Imigrantów. Wszystkim nam zależy na dobru naszej ojczyzny, dlatego się dzisiaj tu zebraliśmy. Sprzeciwiamy się masowej imigracji, która tutaj ma występować i następuje z różnych stron Europy, sięga do nas, do Polski. Chcemy zabezpieczyć Polskę, znaleźć rozwiązania, jak możemy zabezpieczyć nasze granice i nie tylko wobec tej masowej imigracji, która występuje w Europie Zachodniej i żeby nie dotarła też do nas. Proszę Państwa, zaczniemy od hymnu. Zaśpiewa nasz kantor Krzysztof Mogilski z Ruchu Narodowego. Zapraszam do hymnu.
Do hymnu. Bogurodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja, zwieści nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dzieła Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, a na świecie jenoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, Po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Po hymnie.
Szanowni Państwo, mamy tutaj dzisiaj dużo mediów. Proszę sobie nawzajemnie nie zasłaniać obiektywów. Proszę Państwa, wykrzyknijmy to hasło dzisiaj. Stop masowej imigracji!
Stop masowej imigracji! Stop masowej imigracji! Stop masowej imigracji! Stop masowej imigracji!
Proszę Państwa, mamy dzisiaj bardzo szanownych tutaj prelegentów. Pierwszego zapraszam pana posła Grzegorza Brauna.
O, to.
Grzegorz Braun! Grzegorz Braun! Grzegorz Braun! Grzegorz Braun!
Precz z kultem jednostki.
Grzegorz Braun!
Precz z kultem jednostki. Szanowni Państwo, dyrektorem zamieszania w dniu dzisiejszym jest kolega Marcin Kuśmierczyk, a wraz z nim Diana Ruchniewicz, Korona, Warszawa. Brawa dla nich. Szanowni Państwo, nie wiadomo już w co ręce włożyć, czemu się tutaj sprzeciwić, bo kiedy zaplanujemy jakąś manifestację, jakiś protest, to potem okazuje się w krótkim czasie, w szybkim tempie, że natłok nawału. Tematy jedne przykrywają drugie. Czemu się zatem tutaj dzisiaj sprzeciwiamy? Czy sprzeciwiamy się wpychaniu Polski w wojnę? Tak, owszem, sprzeciwiamy się. Czy sprzeciwiamy się instalowaniu w Polsce kosmicznych, doktrynerskich programów zielonego, tęczowego ładu? Tak, i temu się sprzeciwiamy. Czy sprzeciwiamy się przemienianiu Polski w land eurokołchozowy, Republikę Sowiecką czy stan amerykański, Ukropol czy Ukropolin? Tak, temu się też sprzeciwiamy. Ale tematem wiodącym dzisiejszego dnia jest sprawa imigracji, czyli rozpuszczania narodu polskiego, rozpuszczania, czynienia z narodu polskiego roztwór coraz cieńszy, coraz mniej zdolny do zachowania własnej charakterystyki cywilizacyjnej. Bo po co nam naród Bo po co? O, nie tak ładnie. Będzie? Będzie? O, jest, wróciło. Tak. Jakby coś jest. Po co nam naród polski suwerenny w niepodległym państwie? Po to, żeby służył Bogu i ludziom. Uwaga, ludziom, nie tylko Polakom. Polska jest potrzebna światu, nie bójmy się tego sformułowania. Polska jest potrzebna światu i ludzkości, ale właśnie z zachowaniem własnej charakterystyki cywilizacyjnej. Po to, żeby mogła być punktem odniesienia, po to, żeby mogła być ostoją, po to, żeby, uwaga, mogła być również miejscem schronienia, źródłem pomocy. Ale nie będzie tym źródłem, nie będzie tą ostoją, jeżeli roztopi się, jeśli dopuścimy do tego, żeby się rozpuściła w jakichś, no, dobrze, jeśli tylko będzie to roztwór w wodzie, ale to są jakieś kwasy żrące, kwasy, które chcą zniszczenia tego wszystkiego, co jest dla nas tak drogie, tak święte, czego wyrazem tak pięknym był odśpiewany tutaj hymn, ten hymn spod Grunwaldu, brzmiący przez wieki. Szanowni Państwo, dobre i złe wiadomości. Złe takie, że sprawy naprawdę zaszły już bardzo daleko, ponieważ to nie ciśnienie zewnętrzne, to nie robota zaborców, okupantów, to nie tylko wraża inwazja z zewnątrz, to robota rządu warszawskiego, to robota parlamentu warszawskiego, to robota prezydenta belwederskiego. To oni walczą dzisiaj z narodem polskim i chcą zrobić z narodu polskiego naród drugiej, trzeciej kolejności odśnieżania we własnym kraju. Kto jest w pierwszej kolejności odśnieżania? No wiadomo, słudzy Ukrainy meldują się na rozkaz i właśnie przyjmują kolejne ustawy z cyklu Ukrainiec Plus, kolejne uchwały czołobitne, a podżegające do wojny z sąsiednim mocarstwem. To oni, szanowni państwo, umówili się w najbliższych Tygodniach, za miesiąc ma się tutaj odbyć połączone posiedzenie gabinetów kijowskiego i warszawskiego, gdy tymczasem gabinet kijowski bez żenady, bez ogródek wygraża Polakom i grozi retorsjami za działania polskich patriotów na granicach, na rubieżach. Przede wszystkim w tych dniach, tygodniach to są rolnicy, transportowcy. A więc gabinet kijowski wygraża ustami swojego premiera, a gabinet warszawski udaje, że deszcz pada. Ponieważ wcześniej, 2 tygodnie wcześniej, i prezydent Belwederski, i premier warszawski są wezwani na dywanik do Białego Domu, w związku z tym spodziewajmy się najgorszych rzeczy. Spodziewajmy się tego, że zostanie nam objawiona jakaś mądrość nowego etapu. No i kto wie, kto wie, szanowni państwo, czy poza dalszym nieubłaganym drenażem Polski ze sprzętu bojowego, z finansów, z prestiżu międzynarodowego, bo cóż to za państwo, którego przywódcy zajmują się nie własną robotą na rzecz własnego narodu, tylko zajmują się umizgami i zabiegami w interesie innego państwa, innego narodu. Kto wie, czy nie zostanie zaprezentowana ta koncepcja, którą już wstępnie zasygnalizował prezydent Belwederski Duda 3 maja 22 roku, kiedy to wyraził publicznie i z naciskiem nadzieję na to, że nie będzie granicy między Polską a Ukrainą. My tego nie chcemy. Polska ciasna dla niektórych, ale własna. Owszem, nasz kontur graniczny wyznaczony przez zbrodniarzy wojennych Stalina i Roosevelta, wcześniej z zaangażowaniem wybitnego działacza socjalistycznego Hitlera, ale ten kontur graniczny jaki jest, my sobie cenimy. Nie chcemy rozmywania tych granic. Owszem, naród polski w rozmaitych kłopotach, ale to nasz naród, to nasze państwo, nasza najjaśniejsza Rzeczpospolita. I nie chcemy likwidacji tego tworu, jakkolwiek pozostajemy krytyczni, miażdżąco w niektórych kwestiach krytyczni wobec aktualnego stanu państwa polskiego, aczkolwiek ubolewamy nad aktualnym stanem narodu polskiego, ale nie chcemy ich zniesienia, nie chcemy ich skasowania. My się nie obrażamy na naszą polską rzeczywistość i dlatego nie chcemy tutaj żadnych wynalazków, żadnych eksperymentów społecznych, kulturowych, antycywilizacyjnych. Tak jest, opowiadamy się za kotletem schabowym, a nie świerszczowym. Opowiadamy się Za prawem do poruszania się, czym tam udało nam się nabyć od rodaka albo i za granicą 4 kółka, może 2. Nie zgadzamy się na dyskryminację tych, którzy orzą jak mogą i jeżdżą czym mogą do ciężkiej pracy. Nie zgadzamy się na wywłaszczenie na raty poprzez wydumane certyfikaty, jak nie covidowe, to węglowe. Na te wszystkie rzeczy się nie zgadzamy i dlatego nie zgadzamy się na projekty, które forsują tego typu doktryny, tego typu rozwiązania. Takim projektem jest oczywiście Eurokołchoz w aktualnym stanie i naprawdę dzielenie tutaj włosa na czworo donikąd nas nie doprowadzi. Trzeba to wyraźnie powiedzieć, Polska musi wszcząć procedurę secesji z Eurokołchozu. Inaczej się nie uratujemy. No i na koniec, szanowni państwo, opowiadamy się za tym, żeby nasze dzieci mogły zawierać bliższą znajomość ze Stasiem i Nel. Tak, opowiadamy się za tym, żeby Staś i Nel nie byli wyświęcani z polskiej przestrzeni kulturowej, żeby Staś i Nel byli istotnymi postaciami w życiu naszych dzieci. To nie chodzi o bardziej skomplikowane sprawy, ale myślę, że, szanowni państwo, nie pomylę się, stwierdzając, że kto z polskich chłopców w wieku chłopięcym nie identyfikował się ze Stasiem Tarkowskim, ten ma jakiś problem. Ten ma jakiś problem, szanowni państwo. I my, owszem, z troską pochylmy się nad ludźmi z problemami, ale nie pozwólmy na to, żeby ludzie z problemami własne problemy projektowali na nasze życie, chwytając stery nawy państwowej i kierując tę nawę, jak kto chce, czy na rafy, czy w stronę szumiącego wodospadu, który już naprawdę bardzo niedaleko. Bardzo Państwu dziękuję za to, że jesteście tutaj dzisiaj, że podtrzymujecie ducha w narodzie i oddaję głos panu prezesowi Korwinowi, prezes Janusz Korwin-Mikke, który w tych sprawach nie wahał się zabierać głos precz z kultem jednostki. Korwin, Korwin. <laughs> Korwin, Korwin. Pan prezes Janusz Korwin-Mikke nie wahał się zabierać głosu w tej sprawie wtedy, kiedy to nie było modne. Pan prezes Korwin nie wahał się mówić i manifestować.